Trochę.
Co miał polić?
Błazen, no.
Rękę mi ściągnął gips.
To jak coś się będą pytać, to odpowiadaj.
D wpłacił pięć złotych.
No.
Waldus tylko żeby ciebie dzisiaj fotel nie pokonał jak ostatnio uśmiech pozdrawiam.
Nie, nie pokona, nie pokona.
Nie, kam ty Soni, kurwa jego mać. Nie, tam ona, zobacz, już ona kwadratowa. Nie rozumiesz.
Głodna ja. No Geniuszka, no daj mi.
No to dla Soni zaraz oddasz, tak?
Daj mi. Ja chciałam wszystko, nie.
Kurde, skręciłbym ci coś chyba, co?
Ja.
Gieniu.
To, no.
No.
Jointa?
No.
Ja mówię.
Tylko kurwa, gdzie ja pogubiłem to te? Tu miałem gotowce taki.
A ja, a ja w sobotę nie paliłem?
No Geniuszka kupił frytki.
Nie.
Dobra, z tymi twoimi frytkami.
No na pewno.
No i dobrze.
No Rafi!
Wódki się napiłeś kilka łyków z gwinta i cię tak połamało, wiesz? Chyba, nie wiem. Ale nie, spałeś na fotelu, spałeś i w końcu zjebałeś.
Ja.
No Rafał, kupiłeś mi frytki czy nie?
Morda wpłacił cztery złote. Dzień dobry panie Błazen, jak forma dzisiaj?
Frytki?
No.
Bo zapomniałem.
Zaś się pan nakryjesz fotelem?
O Jezu, no.
Elegancko, nie, fotelik teraz jest
A co masz ochotę na frytki?
Na frytki.
elegancki.
Czekaj, może zobaczę, ziemniaki są, to się zrobi zaraz.
No, no.
A kurczaka chcesz?
No to Geniuszka mi to mi. O, dobry kucharz.
Dobra, Rafał zrobi.
Są ziemniaki.
O.
Dobra. Chuj, zaraz.
Dobra, Rafał.
No to ty idź.
No Rafał zrobi. Czego ja mam iść?
A kurka wodna.
O Jezu. Już, daj mi kiełbaskę.
Weź, masz, obieraj ziemniaki.
Daj, ja ubiorę. Daj, daj. Ja ubiorę. I od razu na frytki szykować?
Nie, ja na frytki pokroję.
Aha.
Rafał jesteś najlepszy wpłacił cztery złote.
Dzięki.
Rafał co meneli karmi. Ewelinka dałabyś dupy czasami dla Rafała za to co ci dał. Weźcie.
Nie, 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 to tylko mój kolega.
Rafał wiesz może co się dzieje z duchem? Pozdrawiam z rodzinką.
Nie wiem. Rafał tylko mój kolega. Mi pomaga. Dawaj dla Geniuszki.
Lusia wpłacił cztery złote. Ewelina ciesz się, że jesteś łysa i nie masz włosów, bo by się Gosia z tego mieszkania za kudły wytargała. Teraz szczekasz może z w
Chyba śmieszna jest.
Rafał, ty daj mnie noża, zobacz co się stało.
była Gośka to się popłakałaś i uciekłaś.
Noża?
Gośka cię wyjaśni.
Noża daję ci noża, raz raz ubiorę.
O kurwa, geniusie, rozjebałeś.
No.
No, no to...
A obieraczkę?
Masz, no. No. Trzymaj, masz, jest.
No tak.
O taki może być?
Pokaż. Może, no tak może. Weź ten Rafałek, ty zobacz ten telewizor.
Kurwa, no już czekaj, ładowarkę telefonu mam, czy nie mam? Jak nie mam, to chuj, chujowo.
Aby sobie oglądał film. Ale co, ale co to mogło jemu się stać, temu telewizorowi, nie wiem.
Kurde, ładowarki od telefonu. Nie wiem, dlaczego ten kable nie działają znowu coś.
No to weź tak poruszaj. Będą działać.
Działało i nie działa.
Może gdzieś to coś tam nie dotyka, nie łączy.
Walduś też byś jakiś film obejrzał?
No pewnie.
No, to co będzie on oglądał, to ja będę oglądał.
No wojenne, ja lubię wojenne, wiesz.
No wojenne, no.
No, ja lubię wojenne.
Ja zawsze byłem miły.
Nie wiem, ja cię długo nie znam.
No ja ciebie też nie znam.
Znaczy, yy, tylko znam yy, z internetu, jak córka oglądała, nie?
Kozak wpłacił cztery złote. Witam serdecznie ekipę. Ewelinka fajnie cię szybciej wróci niż wyszedł kawał chuja z niego, pozdrawiam was serdecznie.
Dobra, dziękujemy. Masz Sonia.
Dziękujemy.
Kurwa, ten Stasiek to trochę go szkoda, co?
No.
Z jednej strony, ale z jednej strony no zawsze był kawał dziada.
Masz Geniuszka.
On zawsze był dziadem, no ale chuj tam no.
Zaraz, Boże, zaczekaj, daj obrać.
Ale z jednej strony go szkoda, bo on nie wie co robi.
No.
Ty, Rafał, ty go przynieś.
Albo może wie, nie wiem.
Co? Ogląda, oglądałem, jak tego Michałka wyrzucał z chałupy.
A, no.
Wiesz, chudego, nie?
No.
Tego małego.
Znasz go?
No jak nie? Wiecznie u mnie ze sklepem stoi. Stał bynajmniej.
Ostatnio go nie widać, co?
A coś ostatnio go już go ładnych parę dni nie widzę.
No może chuj, gdzieś w piwnicy śpi.
A i wszystko możliwe.
On by mu tu się nadał, ten mały, nie? Młody widzowie, co myślicie o tym?
A on tak, on tak.
On bezdomny. Trzeba go poszukać, kurwa.
Znaczy się on ma, tylko go siostra nie wpuszcza do
Zobacz teraz.
Akurat tek wpłacił cztery złote.
chałupy.
Siema Gieniu, Ewelina i panie Błazen, jak dziś forma? Co pan ostatnio miał na myśli z fotelem, namiot se pan zrobił, czy po prostu ten wiatr pana zwial z fotela?
Ale co?
Pozdrawiam, tęsknię za smakoszem.
Ale w, so, w
Dziękujemy.
Dziękujemy.
sobotę nie było wiatru.
O.
Geniuszka, weź tam na krzesło.
Zaraz powinien być internet.
Boże mój święty, daj.